Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Tygrys Białkowski. Witam Was wszystkich i zapraszam do tego, co mówiłem wcześniej, czyli kolejny odcinek odnośnie mojej walki. Jak to było naprawdę?
Dobra, Krzysiek, w takim razie skąd pomysł na walkę i jak w ogóle do niej doszło?
Walka zrodziła się na sali w Ciechocinku, gdzie pomysł na walkę, gdzie z młodymi chłopakami trenowaliśmy.
Pomysł.
Część była z Ciechocinka, część z Aleksandrowa przyjeżdżała. No i tam właśnie się okazało, że wtedy no już były wicemistrz Polski strongmanów, gdzieś tam na jakąś galę szuka zawodnika.
Ale jak to się stało? Ktoś ci złożył jakąś propozycję?
Znaczy nie, dlatego że mój kolega, który mi pomagał w przygotowaniach, Ordon, będę już mówił tu przezwiskami, on znał jednego z tych trenerów z tego klubu, no i on się skontaktował i my wyszliśmy z taką propozycją, że jeżeli szukają zawodnika ciężkiego, to ja jestem chętny, tak.
To ty jesteś chętny.
No i wtedy zaczęły się rozmowy, no i tu fajnie bym chciał to wytłumaczyć, że bo było bardzo dużo, bardzo dużo takiego pomieszania w tym, bo walka miała się w pierwszej rozmowie miała się odbyć w MMA, później stwierdzili, że ich podopieczny strongman no nie daje rady w parterze, ma ciężko z tym, jest za ciężki, jak to określili, troszkę niezawodowy, więc
Bo twoim przeciwnikiem był?
no już nie żyjący Patryk Buczko, były strongman, wicemistrz Polski strongmanów. Ostatnio go pożegnaliśmy niestety w młodym wieku. No i tak się dogadaliśmy, że jednak wychodzimy w systemie K1, chociaż no wyszło jak wyszło. Ja z racji tego, że mi zależało, to się zgodziłem na tą walkę.
Gdzie w ogóle trenowałeś do tej walki? Jak wyglądały twoje przygotowania? Do walki z Patrykiem Buczko.
Do walki, tak jak do treningów jeździłem do Ciechocinka, tam spotkaliśmy się czysto tak koleżeńsko w przyjaźni, tam sobie trenowaliśmy dla siebie. No a tu przez to, że wyszła walka z Patrykiem, no to trenowałem tam pod okiem Grzegorza Rewersa i Mariusza Ordona, moich przyjaciół. No i tak to się zrodziło. Tam były treningi.
Ale ten trener, o którym wspomniałeś, to był trener stricte od K1? Od kickboxingu?
Znaczy nie, no to jak już mam być szczery, to był Człowiek, który to kochał, to była jego pasja, życie. No i on to przykładał na młodych ludzi.
Ale on nie był jakimś wykwalifikowanym trenerem.
Nie miał uprawnień, nie ma to, dlatego to mówię, to było z pasji. On kiedyś trenował, tak samo i Mariusz, oni kiedyś chodzili do klubów, trenowali. Troszkę inaczej było, no bo MMA przyszło dużo później, na tej to zasadzie było.
Dobra, powiedz mi jeszcze, kto stał w twoim narożniku, bo z tego co wiem, to były osoby tak jakby przypadkowe, tak?
To znaczy, jeżeli chodzi o mój narożnik w trakcie walki, no to niestety wyszło tak, że praktycznie pojechałem sam razem z Mateuszem, czyli synem w cudzysłowie powiedzmy naszego trenera Grzegorza, bo Grzegorz musiał wyjechać do Anglii z powodów osobistych. Niestety Mariusz też musiał opuścić nas na dłuższy czas. No i tak się stało, że centralnie na tą walkę, no niestety byłem tylko, ja tam pojechałem, ja, Mati, no i jakiś kolega się znalazł, bo akurat też tam był i także ja, no szczerze mówiąc, no byłem bez narożnika, także pojechaliśmy razem, jeden drugiemu pomagał.
Dobra, czyli wychodzi na to, że te przygotowania w ogóle nie były profesjonalne w żadnym stopniu, bo ani trener nie był profesjonalny, ani nie miałeś narożnika, czyli praktycznie to były takie przygotowania powiedzmy na pół gwizdka, tak?
To znaczy, jak mam być szczery, to nie wiem, czy nawet tak można powiedzieć, że to były przygotowania na pół gwizdka. My od samego początku, jeżeli jak się zrodziła tylko taka możliwość walki, to chcieliśmy pokazać, że ludzie z pasją, tak zwanej, wychodząc z piwnicy, bo kiedyś się trenowało na przykład kulturystykę w piwnicach, wychodząc mogli coś tam pokazać, że mają pasję, mają do tego serce, nie przez pryzmat pieniędzy, jakiegoś tam lajków i tak dalej, tylko po prostu z przyjaźni, z takiej czysto sportowej, fajnej rywalizacji. Przygotowań nie było wcale, bo przygotowania praktycznie były 3 czy 4 spotkania. Ja miałem takie odczucie, że oni chcą ustawić bardziej tą walkę niż ta walka ma być normalna, bo chcieli jakieś, cudowali z jakimiś sparingami, żebyśmy sobie najpierw pospalowali z Patrykiem, gdzieś tam zobaczyli jak walczymy i tak dalej.
Czyli to nie ma praktycznie żadnego sensu, bo co?
No ja tego nie rozumiałem, bo mówię, no jesteśmy rywalami. To jest po pierwsze.
Dokładnie.
Po drugie, ja pracowałem w ochronie, stałem na bramkach. 2 tygodnie przed walką, no niestety takie miałem przykrą sytuację, że złamałem nadgarstek w prawej dłoni, więc tydzień czasu nosiłem gips przed walką, więc praktycznie przygotowań.
Czyli przed walką praktycznie byłeś kontuzjowany, powiedzmy.
No i nie było żadnych przygotowań, bo to dostaliśmy od Daniela te tu, teraz.
Przenieśmy się może już do samej walki i powiedz mi, jak ona w twoich oczach przebiegała I co w tej walce poszło nie tak, no, że przegrałeś, tak? No bo werdykt był, że po prostu przegrałeś, tak? Jak w twoich oczach ona wyglądała? Jakie miałeś odczucia? Czy ty w twoich oczach tą walkę wygrywałeś? Co tam poszło nie tak?
Biorąc, jeżeli chodzi o w sumie tydzień czasu przygotowań przed walką, na to, żeby się na nią przygotować, dołożąc do tego, że nigdy, nigdy nie stałem na ringu, nigdy, nigdy zawodowo nie walczyłem, dołożąc do tego, że odnośnie reguł naszej walki w K1 dowiedziałem się od sędziego ringowego, bo też to było zatajone, więc no, jadąc na taką walkę bez nikogo, bez żadnego narożnika, bez żadnego wsparcia, bez przygotowania, to moim zdaniem wyszło bardzo dobrze.
I praktycznie bez przygotowania.
Taktyka była mniej więcej tak określona pod niego. Jakbyśmy dołożyli trenera i to wszystko, podejrzewam, że było bardzo dobrze, bo tak było, że po 30 sekundach był knockdown, więc wszystko wychodziło. Później zagrała głowa, tylko i wyłącznie głowa. Ja zrobiłem błąd, że czytałem komentarze, byłem sam przed walką, czytałem komentarze i tak dalej, więc no tu byłem sam, sędzia mi co jakieś tam chwilę zwracał uwagę, no nawet samo to, że przerwał walkę, bo dojrzał Patryka łańcuszek na szyi, więc no to takie byłem...
Przed walką. I siadło trochę na głowę to wszystko. No właśnie ta walka w ogóle nie wyglądała jak prawdziwa walka, bo...
Więc no jeżeli miały być tam bodajże, już nie pamiętam, nie chcę kłamać, 2 albo 3 rundy miały być, bo na więcej się nie chcieli zgodzić, bodajże były 2 w Formule K1, nie chcieli się zgodzić, bo on kondycyjny by nie wytrzymał, a praktycznie z tego, co dobrze pamiętam, tam zabrakło 20 sekund. On mi zamknął bodajże prawe oko, no ale no przypomnijmy sobie, że od 6 walki Andrzej Gołota walczył z Molo do chyba 10 czy do 12 i wygrał ją jeszcze. Mi sędzia przerwał.
No właśnie, chciałem właśnie jeszcze do tego nawiązać. Czy uważasz, że to było słuszne, że sędzia wtedy przerwał tą walkę? I czy uważasz, że gdyby ta walka nie została przerwana przez sędziego, czy byś ją wygrał?
To znaczy, nie chciałbym, żeby to zabrzmiało tak arogancko, no bo wiadomo, że jestem człowiekiem, jestem charakterną osobą, jestem sportowcem, więc na pewno ta przegrana gdzieś tam mnie w sercu mierdzi. Ale jeżeli miałbym obiektywnie, to moim zdaniem powinien przez sędziego, sędzia powinien powiedzieć krótko: dopuszczam cię, masz 20 sekund. Jeżeli zobaczę 2-3 uderzenia w tą samą stronę, będę widział, że nie widzisz ciosu, przerywam ją, nie? A po prostu powinien puścić. Nie wiem, jaka była, nie dostałem żadnej wiadomości, nie dostarczyli mi żadnych kwitów z tego tytułu, jak walka była liczona. Niby twierdzili, że on 10-9 wygrywał, no z tego, co można zobaczyć na YouTubie tą walkę, można ocenić, no jeżeli w pierwszej rundzie ma kolega knockdown, No to raczej na punkty powinienem wygrać. Nie wiem do dnia dzisiejszego, mimo że pan...
Bo ta walka była przerwana w drugiej rundzie, tak?
Tak, w końcówce drugiej rundy sędzia zawołał, poprosił lekarza, lekarz stwierdził, że
W drugiej. Czyli gdyby nie przerwali, to jeszcze była jedna runda, tak? Bo na trzy było.
20 tylko sekund. Z tego co prawdopodobnie patrzyłem.
Aha, czyli to na dwie rundy to było ustalone, tak?
Tak, raczej było na dwie rundy, 20 sekund.
Dwurundowa walka.
Także mówię, no później się domagaliśmy do wiceprezesa bodajże, czy zastępcy prezesa Akademii Mieszanych Sztuk Walki, pana Daniela T., który wziął za tą walkę 500 zł, bo to wziął wynagrodzenie, bo to nie było tak, że kochamy sport i walczymy sobie za darmo, kluby włocławskie nie pomagają za darmo, więc no do dnia dzisiejszego nie dostałem żadnej no, punktacji nawet chociażby, nie? Czy rzeczywiście tą walkę przegrałem na punkty, czy nie.
A wynagrodzenie w ogóle z tej walki jakieś było?
Żadno. Brak sponsorów.
Żadne.
Po pierwsze, no sponsorów to wiadomo, musimy sobie zawsze sami ułatwić. Jeżeli mówię o zawodnikach zawodowych, chyba że federacja daje. No ja tu niestety odwrotnie, za to, żeby móc zawalczyć na tej gali w Łasku.
To jeszcze dopłacałeś.
Tak, pan Daniel T., no teraz tu już radny, no to więc nie możemy mówić jego nazwiska, wziął sobie 500 zł wynagrodzenia tak zwanego za to, żeby mnie na tej gali przedstawili jako zawodnika z Włocławka. No, nagrania są, słychać jak mnie przedstawiałem, czyli nie z klubu, tylko z miasta Włocławek.
Dobra, powiedz mi jeszcze, co byś zmienił, gdybyś dostał kolejną szansę na zawalczenia właśnie na jakiejś gali?
Znaczy, co bym zmienił? Już
Co było nie tak w poprzedniej walce, co byś chciał, jak do tego podejść?
wszystko oprócz serca, chęci było wszystko nie tak.
Wszystko.
Dlatego miesiąc, 2 miesiące po tej gali tam chłopak był z Kutna, z Konina bodajże, już też nie pamiętam, nie chcę kłamać, w wiadomościach prywatnych mi napisał, że wraca do Formuły K1, że będzie walczył, żebym, czy mogę, bo mu zawodnik wyskoczył, przeciwnik, czy mogę go zastąpić. No ja powiedziałem, że nie, że w takim przypadku już więcej takich rzeczy nie będę robił. Ja chciałbym po prostu czysto, czysto sportowo zawalczyć, czyli mieć czas na to, żeby się przygotować plan, zrealizować go, jeżeli chodzi odnośnie o treningi, dietę, dokładnie, od początku do końca.
Żeby rzetelnie, sumienie od początku do końca, z jakimś trenerem, żeby się narożnik.
Bo teraz, no właśnie to, trener, narożnik, przygotowania, żeby wyjść prawdziwie jak zawodowiec, nie jak worek do bicia i do tego, żeby ktoś sobie tam wygraną podbił swoją statystykę, nie? Bo to takich propozycji jest bardzo dużo. Ja z tego niestety nie żyję, nie utrzymuję się, więc pracuję.
Dobra, to Krzysiu, na sam koniec jeszcze kilka słów do obserwujących twój kanał.
No jeżeli kilka słów, to najważniejsze. Dajcie lajka, wrzućcie łapkę, subskrybujcie kanał, oglądajcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że będzie się podobać, bo będziemy starali się z Zaharem rozwijać kanał, żeby to szło do góry. Już są fajne, fajne pomysły, już niebawem kolejne filmiki i klikajcie. Powodzenia, pozdrawiam serdecznie. Pozdro!